Spowiedź. Jezus delikatnie wyjmuje grzechy z człowieka. Wstałem i pragnę wrócić i wyjść z ciemnych czynów. Z wielką trudnością kieruję kroki na spokojną drogę. Niosę przez krótki czas chleb i miłość, sól ziemi. W odmierzonych myślach iskra buntu zaczyna wykwitać między jednym a drugim mocnym uderzeniem serca. Dążę nieustannie w ciele upleść gniazdo prawdy. Czarne ziarna przyczyn teatralnie twarz ukrywam. Twórcę sumienia usprawiedliwiam zwodzeniem świata. Pustko wewnętrzną próbuję spoglądać w głąb światła. Stoję na nagim horyzoncie i patrzę w źródło nieba. Potrzebuję silnego rozumu do oczyszczenia duszy. Autor Marek Mikulski. Czytała Janina Gazda.